Jestem, jestem, przecież wiesz, że musiałam krowę u starosty wydoić, bo dzisiaj nie ma czasu.
Agnieszka, zwariowałaś, jakie ty krowę doiłaś, jak starosta same byki hoduje. Coś ty chyba innego tam musiałaś doić.
A co cię to interesuje?
Ha, no.
Dziołchy do plot, do izby. I no już.
Do izby, do izby, tylko będzie ganiać człowieka i ganiać całe życie.
Takie...
Do roboty. No, jak popychadła jakie.
Jakbyście za długo siedziały, to by wam się kości zastały.
Tak.
Do izby.
Nie, ja akurat mam grupę.
O Jezusie, o Matko, o Jezusie Nazareński, ile tu narodu się zjechało dzisiaj? Do Grębenic? Skąd to takie?
Skąd wy żeś ta się tu wzięli? Chyba żeś ta PKS-em nie przyjechali tu.
PKS-em zwariowałaś? Zobacz, jakie głodne, jakie zmarznięte musiały przez las chyba iść, nie?
Oby tylko nie na bosaka.
Dobrze, że was nic nie zeżarło.
Dobra, dziewuchy, koniec tych śmichów, chichów. Trzeba zaczynać.
No, fajnie byłoby tak na początek co zaśpiewać, nie?
No, ale taka kapella.
Ej, tam kapela, widziałam gdzieś tutaj Romka Wojciechowskiego. O!
Był, o, jest Roman.
Romek, dawaj.
Ale Roman nie jest sam dzisiaj. Jest i Radek, i Bogdan. Chodź ta chłopaki.
Ty, ja to myślałam, że one takie jurne są, ale gramolą się?
Nie gra.
Ale się gramolą?
Cicho, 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 cicho.
Bo im ich nie polą jeszcze.
No może zacznijmy, no może casym, no.
Zaraz przyjdą, zobaczy ta. Jeszcze tak przegrają, że będzie zaskakać.
No chłopaki, no, żwawo.
Może trzeba trochę braw pobić.
1, 2, 3, raz, 2, 3.
No jazda, jazda, chłopaki. No Bogdan jak zwykle na...
To co? Na jaką nutę?
Zaczekaj, no jeszcze Bogdan nie dotarł przecie.
Dziewczyny. A gdzie on tam jest? A bo bęben niesie.